Kolejna wizyta na Rudigerze. To są ruiny radiostacji z czasów Adolfa. No, cały Dolny Śląsk ma pełno takich różnych obiektów z tych czasów. Powoli robimy panoramę na Dolny Śląsk. Jestem na szczycie wzgórza. Jest dzisiaj lekka mgiełka, ale tam widać płaski jak stół Dolny Śląsk, nizinę już. Jeszcze jakieś wzgórza przed nami. Tutaj w dali, nie wiem, czy to zoomuję, czy nie, chyba się uda. O, słabo widać na telefonie, ja widzę bardzo dobrze wulkan Grodziec z pięknym zamkiem z filmu. Dobra. To będzie eksploracja Gór Kaczawskich w ten weekend znowu. I różne takie ciekawe rzeczy. Także o, to kiedyś było dno morza. Ten płaski teren.